Hej, cześć, ja jestem Hubson, no i witam was ponownie w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w grze GTA San Andreas. Moi drodzy, witam was na 45. odcinku z tej serii na moim kanale. Odnośnie poprzedniego materiału z tej serii, to tam pojawiło się właściwie tylko jedno zastrzeżenie. To zastrzeżenie nawiązywało do mitu związanego z stuknięciem wozem straży pożarnej albo karetką w radiowóz. Mianowicie tam chodziło o to, że w sytuacji, gdy uderzymy właśnie takim wozem w radiowóz, to policja nie powinna zacząć nas gonić. Z tym, że ja podobno na odcinku zrobiłem to bardzo, bardzo mocno, a powinno być to jakieś tam mniejsze uderzenie. Wytestowałem to, rzeczywiście czasami się to sprawdza, natomiast sprawdza się to też w przypadku innych samochodów takich zwykłych ruchu ulicznego. No także moim zdaniem wtedy po prostu ten mit nie miałby zbyt dużego sensu, ponieważ właściwie taką sytuację jesteśmy w stanie uzyskać każdym innym pojazdem. Partnerem odcinka, jak i całego kanału jest serwis eneba.com, czyli strona, na której możecie nabyć gry, do ładowania PaySafe Card, karty podarunkowe oraz inne cyfrowe produkty. Oferta strony jest naprawdę ogromna, ponieważ znajdziemy tu zarówno te nowe, jak i te stare tytuły, ponadto w bardzo dobrych cenach, zwłaszcza podczas weekendowych wyprzedaży. Eneba.com posiada wysoką ocenę na stronie Trustpilot, dzięki czemu możecie mieć pewność, że otrzymacie grę bez żadnych problemów. Jednakże w razie gdyby pojawiły się jakiekolwiek komplikacje, to serwis posiada całodobowy support działający 7 dni w tygodniu. Osobiście zachęcam do odwiedzin, no a wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie filmu poniżej. Przechodzimy sobie zatem do zbadania pierwszego mitu, moi drodzy. Ja jestem w okolicach lokacji The Big Spread Ranch. Oczywiście pewnie bardziej wtajemniczone osoby wiedzą, że jest to nic innego jak klub dla dżentelmenów. Ja niemniej szukam sobie właśnie w tej okolicy tego całego pojazdu, gdzie sprzedawane są hot dogi. No właśnie, ponieważ rzekomo taki samochód tutaj czasami się spawnuje, zresztą jak wspólnie w tym momencie możemy zauważyć. W każdym razie przechodzimy sobie oczywiście do treści samego mitu. No a mit mówi nam o tym, że gdy utopimy taki samochód, to sprzedawca hot dogów nie zginie. No i nie ukrywam, że zaciekawiło mnie to dość mocno. Ja sobie oczywiście podepnę ten pojazd pod naszego tow trucka, pod nasz holownik. Za chwilkę go zatopimy, czyli po prostu wepchniemy do wody i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dosłownie przed sekundką dojechaliśmy sobie na miejsce, moi drodzy. Ja teraz postaram się ten samochód wepchnąć właśnie w taki sposób, aby w teorii kierowca się utopił. Jak widzimy, co ciekawe, dalej możemy hot doga kupić w ogóle i jest to mega dziwne, ponieważ 3/4 tego samochodu jest już pod wodą. Popchnąłem sobie ten wóz jeszcze kawałek, no i w tym momencie, jak widzimy, to czerwone kółko zniknęło. Sprzedawca też zniknął, ponieważ jak widzicie, nawet gdy przybliżymy sobie zoom w aparacie, to i tak go nie widać. No i powiem wam, że to tak jakby były te sznurki od fartucha tego sprzedawcy, z tym, że no ciężko jest dalej stwierdzić, czy on żyje, czy po prostu będąc pod tą wodą zginął i się utopił. No dobrze, moi drodzy, mi się wydaje, że wypadałoby podjąć jakąś ostateczną decyzję. Mi osobiście się wydaje, że gdyby było tak, jak autor tego mitu napisał, nie widzielibyśmy tych sznurków od fartucha, tylko przykładowo głowę i ta pozycja byłaby taka bardziej, no wiecie, pionowa, tak jak faktycznie jak człowiek kuca, także no moim zdaniem raczej ten mit musimy sobie obalić. Ja dosłownie przed sekundką tapnąłem się znowu w okolice The Big Spread Ranch, jak zwał, tak zwał, nieważne. W każdym razie, co ciekawe, drugi mit tego odcinka dotyczy znowu tego miejsca, a dokładniej podobno gdzieś tutaj w okolicy torów mamy znaleźć znak drogowy z dość ciekawymi właściwościami. Ogólnie podobno ten znak nie ma kolizji i ponadto w zależności jakby od jakiej strony się na niego spojrzymy, to on będzie albo miał kształt koła, albo kształt kwadratu. Wydaje mi się, że być może chodzi o ten znak, który właśnie mamy tutaj. Zobaczmy, czy on jest rzeczywiście bez kolizji. Aha, no to ciekawe rzeczy. Powiem wam, że no jest to mega dziwne. Zobaczcie, mamy tutaj kształt kwadratu. Przechodzimy sobie z tej strony. No i ewidentnie jest to kształt koła. No i już w ogóle abstrahując od tego, że nie ma kolizji ten znak, to jest już tym bardziej mega, mega dziwne. No ale w każdym razie, jak widzicie, nie przedłużając, możemy sobie ten mit na spokojnie potwierdzić. No dobrze, moi drodzy, my lecimy sobie oczywiście do kolejnego mitu dzisiejszego odcinka, jest to mit numer 3. Jak widzicie, ja aktualnie posiadam 6 gwiazdek Wanted levelu, no i czekam, aż przyjedzie po CJ'a jakiś czołg, a właściwie wojsko. Ogólnie przechodząc do samej treści mitu, to ten mówi nam o tym, że gdy strzelimy w czołg, to żołnierze nie powinni zareagować właśnie na takie zdarzenie. No a sam CJ nie powinien dostać Wanted levelu, co jest moim zdaniem dość mocno podejrzane i nie wiem, czy tak, aby na pewno to będzie wyglądać. Niemniej mit ciekawy, dlatego też z wielką chęcią sobie go zbadam. No i dobra, w końcu jakiś czołg pojawił się na horyzoncie, także za chwilkę sobie zobaczymy, jak to w rzeczywistości będzie wyglądać. Czy będzie tak, jak autor tego mitu napisał, czy jednak nie. Zobaczmy. No i jak widzicie, sprawa totalnie nie pokryła się z tym, co napisał autor tego mitu. Nie wiem, czy coś zrobiłem źle, czy też nie. No piszcie w komentarzu, jeżeli macie jakieś sugestie. Natomiast na ten moment, jak dla mnie, mit musimy sobie najzwyczajniej obalić.
Ja aktualnie obserwuję dość dokładnie okolice strefy 69, a dokładniej samą bazę wojskową, ponieważ autor czwartego mitu dzisiejszego odcinka napisał, że w tej bazie wojskowej mogą pojawić się podczas gry dowolnej wojskowi. Ma to się wydarzyć właśnie w okolicach godziny albo 12, albo 24. Jest to kolejna podpowiedź, że wtedy rzekomo właśnie zespawnowanie się żołnierzy jest najbardziej prawdopodobne. Ja osobiście powiem wam szczerze, że no szczerze w to wątpię. Dlatego też postanowiłem wziąć ten mit, żeby go raczej obalić, ponieważ mi się wydaje, że w GTA San Andreas takiej opcji nie ma. Aczkolwiek no mam nadzieję, że się mylę i okaże się inaczej, ponieważ no byłaby to dość ciekawa sprawa, co nie? Gdyby jednak ci żołnierze mogli się właśnie w tej bazie podczas takiej gry dowolnej, nie podczas misji, zespawnować. Ogólnie, moi drodzy, jest to już moja druga próba, ponieważ na początku obserwowałem tę bazę z dystansu, natomiast teraz właśnie podczas tej drugiej próby robię to od środka. Tak jak sami widzicie, efekt jest dokładnie taki sam. Ja sobie oczywiście jeszcze poczekam do godziny 24 i zobaczę, jak to właśnie podczas północy będzie tutaj wyglądać. Aczkolwiek no osobiście nie sądzę, żeby cokolwiek mogło się zmienić, ponieważ no już jedną północ też jakby przeżyłem, że tak powiem, jeżeli chodzi o badanie tego mitu, nic takiego się ciekawego nie wydarzyło. Natomiast było to przeze mnie zrobione z dystansu. O fuck. Ja sobie właśnie kończę badać już ten mit, jest po godzinie 24, badam jakby tę bazę od środka, żadnego żołnierza nie widziałem, także jak dla mnie mit jest fejkowy i należy go po prostu obalić. Ja przed sekundką teleportowałem się na lotnisko w Verdant Meadows, ponieważ właśnie tej lokacji będzie kolejny mit dotyczyć. No i jeszcze przez przypadek nacisnąłem F zamiast D, jak skręcałem i musiałem powtórzyć to zadanie. Z ciekawości na początku zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądać w przypadku uderzenia w skały. Czy CJ też trafi do szpitala, ale z tego co pamiętam chyba można było wtedy sobie takie zadanie powtórzyć. No właśnie, czyli nic takiego specjalnego się nie działo. No także tym bardziej jakby po uderzeniu w skały, gdy uderzymy sobie w tym momencie w taflę wody, będzie to mega dziwne, jeżeli CJ trafi do szpitala, a samolot zostanie zniszczony. No ale zobaczmy. No ciekawe, ciekawe. No ale powiem wam szczerze, że jak to działa, to nie mam absolutnie zielonego pojęcia. Zobaczymy sobie jeszcze to samo, tylko że weźmiemy sobie może do testu inny samolot. Niech to będzie, o właśnie, ten samolocik akrobacyjny. Zobaczymy, co teraz się wydarzy, czy będzie to wyglądać identycznie tak samo, znaczy identycznie jak poprzednio właściwie. Wiem, że identycznie tak samo to tak się mówić nie powinno. W każdym razie uderzmy sobie jeszcze raz o taflę wody i czy skutek będzie...
A no właśnie, no czyli tak jak widzicie, chyba nie w przypadku każdego samolotu to działa, co też jest mega ciekawe. Zobaczmy sobie jeszcze raz, ponówmy ten test. No tak, czyli w przypadku tego samolociku, jak widzicie, test zostaje powtórzony, natomiast w przypadku samolotu, który służy nam do wykonywania pierwszych testów w szkole latania, wygląda to zupełnie inaczej i wówczas CJ trafia do szpitala. Z uwagi na to, moi drodzy, że w tym odcinku mamy sporo mitów obalonych, to ja sobie ten mit potwierdzę. Jest on co prawda prawdziwy tylko w 50%, ponieważ nie wszystkie samoloty o tafle wody się niszczą i CJ następnie trafia do szpitala. Niemniej uznajmy to za małe niedopracowanie ze strony autora tego mitu. Koniec końców, tak jak powiedziałem, mit potwierdzony i powoli przechodzimy sobie do mitu numer 6. My aktualnie znajdujemy się na lotniskowcu, jaki jest zacumowany w San Fierro. Oczywiście numer 69, który chyba jest wszechobecny w każdej części serii GTA. W każdym razie przechodząc jakby do badania tego mitu, będziemy sobie tutaj sprawdzać, czy te oto właśnie wyrzutnie rakiet samonaprowadzających są w stanie być zniszczone przez koktajle Mołotowa, ponieważ tak napisał autor tego mitu. Sprawa jest moim zdaniem godna wytestowania i dlatego też właśnie sobie to w tym momencie uczynimy. W sumie trochę szkoda, że autor tego mitu nie napisał, ile mniej więcej tych mołotowów trzeba ewentualnie rzucić w taką wyrzutnię, ponieważ no być może rzeczywiście istnieje jakaś bardzo, bardzo duża ilość tych mołotowów, jakie trzeba wyrzucić do zniszczenia tego działka i być może przykładowo przerwie test gdzieś tak 5 sztuk mołotowów przed tym, zanim to działo, ta wyrzutnia rakiet zostanie zniszczona. W każdym razie póki co wyrzuciłem naprawdę dużo tych mołotowów, jak widzicie z działkiem nic się kompletnie nie stało. No może poza tym, że jest cały w płomieniach. No nie, powiem wam zupełnie szczerze, że już poświęciłem chyba kilka minut na badanie tego mitu, za chwilkę sobie rzucam mołotowem w wyrzutnię i nic się kompletnie nie dzieje. A żeby tak wam udowodnić, że są one możliwe do zniszczenia, to weźmy sobie chociażby chyba nawet minigana, który powinien, no właśnie, dać radę tę wyrzutnię zniszczyć. Także moi drodzy, jak dla mnie sprawa jest dość oczywista, myślę, że wszystkie te próby doskonale pokazały nam to, że mity nadaje się tylko i wyłącznie do obalenia. Natomiast no oczywiście, jeżeli coś zrobiłem źle być może, albo macie jakieś sugestie, śmiało piszcie w komentarzu, zweryfikuję je na początku kolejnego odcinka. What the fuck? Przechodzimy sobie już, moi drodzy, do ostatniego mitu dzisiejszego filmu. Ogólnie użytkownik Szymek XJ00R napisał, że przechodnie koło stacji hangarów na pociągi w Las Venturas mogą podejść do bankomatu i z niego korzystać. Ponadto mogą też się wkurzyć i go kopnąć. Tak autor właśnie tego mitu napisał, z tym, że no ja te hangary jak najbardziej widzę, ale żadnych bankomatów tutaj w pobliżu z kolei absolutnie nie. Chyba że oczywiście autor tego mitu miał na myśli zupełnie inną lokację i ja oczywiście nie mogę jej na ten moment zlokalizować, także No postaram się jakoś to wszystko znaleźć i jak już znajdę, to zobaczymy się ponownie. Wydaje mi się, moi drodzy, że autorowi tego mitu mogło chodzić właśnie o tę lokację, ponieważ tutaj pedy rzeczywiście korzystają chyba nie z bankomatów, lecz z biletomatów, tak mi się wydaje. Tak ewidentnie to wygląda. Zobaczmy, jak będzie sprawa wyglądać w przypadku tego peda. Czy on rzeczywiście wkurzy się na ten cały biletomat? No to zobaczcie, to jest w ogóle coś, czego się kompletnie nie spodziewałem. A czy być może tego biletomatu ten ped nie kopnął, ponieważ ta noga była od niego o dobre kilkadziesiąt centymetrów, no ale ewidentnie była animacja czegoś takiego. Ale zobaczmy sobie raz jeszcze to wszystko na przykładzie tego peda, czy on też się wkurzy na biletomat, czy być może tylko kupi bilet i po prostu na spokojnie sobie od niego odejdzie. No ale jak widzicie, stało się dokładnie tak samo jak wcześniej, też jakby ten biletomat nie chciał mu wydać być może biletu czy coś, no i ten ped się na biletomat wkurzył, także no wow! No jak mam być zupełnie szczery z wami, to w ogóle nie miałem pojęcia o takiej ciekawostce, że taką ciekawostkę w tej grze możemy znaleźć. Dziwne jest tylko to, że w przypadku każdego peda dzieje się no identycznie. Tak jak wcześniej się działo w przypadku jakichś tam innych pedów w sensie, to znaczy oni za każdym razem się wkurzają na biletomat, kopią w niego i tak to wygląda, także chyba, nie wiem, albo te maszyny są najzwyczajniej popsute, no albo po prostu innej animacji twórcy jakby do kupowania biletu przez takie zwykłe pedy nie przewidzieli. No i przede wszystkim nie zaimplementowali do tej gry.